Panie prezesie, kolejna inwestycja służąca poprawie zdrowia kuracjuszy w uzdrowiskach kłodzkich. Wielka Pieniawa wzbogaciła się o Grotę Solną.
Tak, to jest kolejna nasza inwestycja. Nie zatrzymujemy się z inwestycjami zarówno w uzdrowiskach kłodzkich, jak i w Staropolance. I dzisiaj właśnie otwieramy Grotę Solną dla naszych kuracjuszy, ale też dla osób z zewnątrz. Inwestycja czysto technicznie trwała około dwóch miesięcy. Jej koszt to około trzysta tysięcy złotych.
Panie prezesie, wspomniał Pan o tym, że jest to grota ogólnodostępna, czyli nie tylko kuracjusze korzystający z zabiegów i pobytów w uzdrowiskach kłodzkich, ale także wszyscy ci, którzy spędzają pobyt, miły pobyt lecz, lecznicy Polanicy, mogą tutaj do Was zajrzeć.
Tak, oczywiście nie tylko nasi kuracjusze, tak jak pani redaktor mówi, ale osoby z zewnątrz, turyści czy też mieszkańcy Polanicy, mieszkańcy powiatu kłodzkiego mogą przyjść do Wielkiej Pieniawy, wykupić zabieg w Grocie Solnej, skorzystać. Mamy tutaj trzy rodzaje soli, między innymi sol, sól kłodawska i sól himalajska, a jednocześnie muszę wspomnieć, że cały ten zabieg trwa około czterdziestu pięciu minut, a maksymalna ilość osób, która jednorazowo może wziąć udział w zabiegu, to dziesięć osób.
No jeżeli chodzi o walory groty, unikalna kompozycja solanek, która tutaj jest, powoduje specyficzny mikroklimat, który wpływa głównie na drogi oddechowe u każdego człowieka, oczyszcza je. Mam, po, po, powiększa nam się pojemność życiowa, głębszy oddech uzyskujemy. E, czyli o, poza tym działa aler-, antyalergicznie, przeciwwirusowo również, dlatego że sól jest, ma działanie takie przeciwwirusowe, także jest to jak najbardziej wskazane przy wszelkiego rodzaju e, infekcjach, właściwie jako zapobieganie tym infekcjom, czyli jako profilaktyka.
No właśnie, czy ktoś zainfekowany, zakatarzony może tutaj przyjść?
Nie, raczej stosu-, raczej, yy, zalecamy, aby to było już po przebytej infekcji, ale jeżeli na przykład u kogoś pozostaje jako, yy, po infekcji kaszel, jak najbardziej nie jest to przeciwwskazaniem, tylko jest nawet zaleceniem, dlatego że dzięki temu się łatwiej odkrztusza, ale tak jak mówię, po przebytej infekcji już zakończonej. Wiadomo, że w wielu przypadkach pozostaje kaszel utrzy-, utrzymujący się nawet kilka tygodni, w zależności od tego, jak, jaką infekcję przebył. I jak najbardziej jest to wskazane, żeby wspomagać leczenie tej dolegliwości, która właśnie pozostaje po przebytej infekcji.
Jak długo trwa taki seans terapeutyczny w grocie?
W grocie przebywamy czterdzieści pięć minut w pełnym relaksie, na leżaczkach, pod kocykiem. Możemy sobie wtopić się w, w muzykę, która jest tutaj puszczana i cieszyć się, wdychając aerozol zdrowiem.
Mikroklimat o charakterze morskim.
Dokładnie tak. To w zasadzie przebywanie, taki jeden seans można porównać z jednym dniem nad morzem. Oprócz tego, że mamy solankę, która płynie nam po witkach brzozowych w tężni, jeszcze oprócz tego jest wytwarzana solanka z halogeneratora. Dzięki temu mamy takie zdwojone działanie wytwarzania tego aerozolu, czyli spotęgowane działanie samej tej tężni, która jest na jednej ze ścian.
Czy z dobrodziejstw tężni możemy i, i, i groty solnej możemy korzystać codziennie, czy raczej powinniśmy to ograniczać na przykład do jednego bądź dwóch dni w tygodniu?
Jeżeli chodzi o grotę solną, nie ma takich przeciwwskazań. Możemy korzystać codziennie, możemy korzystać kilka razy dziennie, także nie ma przeciwwskazań ku temu, no chyba że stricte, które są wymienione we wszelkich literaturach e, przeciwwskazania, to wtedy wiadomo, że w ogóle nie można korzystać. Natomiast jeżeli jest człowiek zdrowy, może jak najbardziej korzystać codziennie, bez żadnych skutków ubocznych.